Siemaneczko, to wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że była bardzo długa przerwa, ale powracam. Dzisiaj właśnie zagram sobie w GTA Online, ale na przykład, nie wiem, sobie się pobawimy. Po online sobie pojeździmy moim rowerem BMX-em. Zaplanuję kupić motorower tutaj w GTA. No i co? Tak, od razu mówię, że ta piosenka Obyczaj Awaria nie będzie, ponieważ no, nie mam internetu. Możecie podziękować mojemu tacie. No i co? Jedynie to będzie nagrywanie, jednak nie będzie. <laughs> Kupię by było, żeby jechać tym rowerem do salonu gier. Tak, od razu to będzie ten prawdziwe życie, więc mogę chyba dzisiaj już nagrać to, więc, ale nie mam znajomych, więc, znaczy mam znajomych, tylko że po prostu nie chcą ze mną nagrywać, więc możecie jakby napisać w komentarzu, powiedzmy, kto jest chętny właśnie, żeby no zamknąć się, kto jest chętny właśnie na ten, na tutaj właśnie prawdziwe życie to może być. Poszukujemy tak, kurde. Poszukujemy tak, złoczyńców, no i coś policji, ale policja to ten. No i od razu mówię, że robię to samo, co będę robił to samo co Kaluch. No, dostałem właśnie powiadomienie, nie wiem, czy widać na nagraniu. Robię praktycznie to samo co Kaluch, tylko że no co? Ktoś będzie policjantem, ktoś będzie złodziejem. Potem ktoś może będzie też bezdomnym. Jeżeli ktoś będzie chciał być na moich nagrywkach, to nie ma sprawy. Moja nazwa to właśnie, wiecie jak się nazywam? Aktualny-obyczaj. No i co? No i dodajecie mnie. Ja nie mogę wam pokazać. Mam, który? 83 level. Coś tak czułem, że 83 lub 82. Trochę 84. No i co? Jak będziemy robić właśnie to prawdziwe życie, no to wiecie, to będzie git. Właśnie planuję robić trailer. Coś już z samolotu nagrałem. To jest moja taka zapowiedź, że będzie coś z samolotem. Na pewno to samo będzie jak w teledysku, ale dalej nie będę wam zdradzał. No dobrze, zobaczycie trailer i tyle. Tak, co jeszcze? Temat tej piosenki to ona nie będzie, bo nie miałem internetu. Ale też nie mam jej gotowej. Chyba żebym nagrał inną, ale to by musiałoby być ciężkie. Ale jeszcze się pomyśli. Czekajcie, ściszę sobie gierkę w tych słuchawkach. Pewnie jest przegłos. Oj, coś się stało, bo słyszę na jedną słuchawkę.
Aha, dobra, już wiem. Dobra, jeszcze zrobię. Możecie też mi oceniać mojego skina. Właściwie taka postać będzie. I wam po... Aha. Nie wiem, co moja postać wywaliła. Od razu mówię, że... Dobra, nie będę mówił. Znaczy, będę mówił, a nie będę mówił. Chodzi mi, że zobaczycie to na trailerze, bo ja... To jest kolejna rzecz z traileru. Ale nie wiem, w sumie... No... Dobra, nie będę wam mówił. Znaczy, chciałbym powiedzieć, ale nie, bo... No i mi się suwało. Chciałbym wam powiedzieć, ale nie, bo to będzie niespodzianka. Ale mówię, właśnie szukam ludzi, żeby ze mną grali, więc jeżeli ktoś ma PlayStation 4, to może się zgłosić na komentarze, że powiedzmy, no to niech napisze, że ja chcę, jak ktoś nie chce, no to niech nie pisze, no. Albo po prostu napisze, no nie wiem. No jak to woli. No a ja mówię, że tylko szukam ludzi, bo ja wiem, że inne osoby chcą właśnie być na nagrywkach u kogoś, na przykład jak prawdziwe życie, ale no chcą u Kalucha, ale nie dają rady, więc chcą u kogoś, ale powiedzmy mają GTA, ale nie mają z kim, to ja kurde mogę robić na kanale. No i co? No i potem będę to nagrywał, no i tyle. No i dobra. Właśnie jadę sobie nie wiem gdzie, ja po prostu sobie śmigam rowerem. Jadę właśnie teraz sobie do miasta. Ja cały czas jestem w mieście. No cóż, no. A jakby ktoś pytał właśnie teraz, to ten rower jest, żeby ktoś nie pytał w komentarzach. To ten rower to jest BMX. No. Mówię, jeżeli wam się ten jakby trailer z prawdziwego życia spodoba, to możecie się zgłaszać, jak chcecie. Ale trailer chyba, nie wiem kiedy się pojawi, ale kiedyś się pojawi. Nie ustawiam premiery. <sighs> Nie ustawiam premiery, bo ja nie wiem kiedy. W ogóle nie wiem ile mam subskrypcji, bo musiał wejść na kanał. Nie miałem internetu i nie miałem jak sprawdzać kanał. Bym musiał to zobaczyć, kiedy wrzuciłem filmik. Ale to po nagrywkach. Co jeszcze? No po prostu oczekujcie na trailer, co się pojawi. Tylko że te ludzie, które będą chcieli się zgłosić, że będziemy musieli coś nagrać właśnie. I potem zrobimy ten trailer. No w sumie ja to nagram. Ale no. Znaczy ja taki ubolały nie będę. <laughs> Wszystko będzie na trailerze oraz będzie zapowiedź, bo tam też będę chyba gadał. Lub pisanie, napisane będzie, ale coś jeszcze uzgodnę. Jeszcze pomyślę nad tym. No i co? A i rower to będzie coś takiego, że od kogoś kupię ten rower. Więc coś takiego będzie. No ale pomyślicie sami i zobaczycie nawet. Od razu mówię, że nie mogę wpisać modyfikacji, bo dostanę bana na online'a, więc tego nie chciałbym. I wiecie.
Będę miał bana, że bo ja mam tam jakieś mody i to nie jest względne do GTA. To ciekawe, kto wymyśla te mody. To jest dla mnie głupie. Wymyślają mody, potem jak ktoś sobie to instaluje, to potem kurde mają bana, bo używają tych modów. To po co są te mody? No. Rockstar trochę tak mnie nie przemyślał, ale no trudno. Wow. A gdybym tak na ciężarówkę wjechał? Czekajcie. Oczywiście opresora nie będę używał, bo wiecie, nawet mogą być ludzie, którzy dopiero zaczynają z GTA 5. Nie wiem, no po prostu tak. Potrzebuję tak. Bo będę robił tak samo jak Kaluch, wiecie, że będziemy po prostu mówić sobie, albo napiszemy gdzieś na jakiejś kartce, albo ja bym pisał, albo ktoś inny napisał, co mamy robić. No albo każdy by sobie tak napisał i by wiedział, co ma robić. No i tak. Kto by chciał, to może tam. Znaczy ktoś nie chce znać swojego ten, chce, dobrze, jak nie chce ktoś powiedzieć na przykład swojego imienia i nazwiska, to możemy coś wymyślić, żeby nie było też prawdziwe, więc od razu to z góry mówię, żeby nie było potem jakiejś awantury. No dobra widzowie, to ode mnie to tyle. Właśnie chciałem powiedzieć o tym prawdziwym życiu. No i co? Trzymcie się. No i na razie. W sumie jeszcze się przyjadę tutaj. O! O! O kurde, gdybym wstał, to by było takie dobre. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam, na razie.